Siema widzowie, dzisiaj będziemy grali w Fortnite'a w Blitz Royale. I mam taki challenge, że nie mogę używać broni, tylko mogę używać pompy. Ale mogę używać katany i takie rzeczy, tylko mogę tylko używać pompę jako broń. No. I przypominam jeszcze, że miło by było, jakbyś zasubskrybował kanał i zalajkował ten film i wszystkie moje filmy. Miło by było. No. Dobra. Dobra, widzowie. Zaczynamy. 13 sekund. Pyk, pyk, pyk. Przypominam, nie mogę to używać, więc czemu strzelam. No i czekam. Dobra, ja chyba ląduję tam. Dobra, widzowie. Pa, para, pa, pa, para, pa, pa, para, pa, pa, pa. Dobra. Od razu to wyrzucę, bo nie mogę. O, wyrzuciłem. Błagam, pompa. Nie, to jest rewolwer, więc nie. Ale i tak to wygląda jak prawie. Prawie wygląda jak pompa. <clears throat> O, pompa. O kurde. Dobra, mam dwa jack-jacki, więc dobrze. Ten ma trzy, a bo to jest epicki. Dobra, to dobrze. O kurde, mam typa. Dead. Właśnie, dead. Dead, dead, dead. Dobra, chyba będę miał full leczenie, jak strefa będzie zamykała. Się zamykała, się zamykała. O, o.
Ululu. Nie, to jest gówno. Sorry. Nie. O, nie trafisz, nie trafisz, nie trafisz. O, pum. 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 Co za bambiczek. Dobra, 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 dobra. Zaczynamy. Zaczynamy, zaczynamy zabawę. Zaczynamy. O, tu jest typ. Nie, on ma wszystko. On u mnie. Nice! Zabiłem. Jakimś cudem. Ej, jakimś cudem zabiłem, widzę. O kurde, uciekam. Tommy Gun. Ale szkoda, że robię ten challenge. Serio. Uhu! To właśnie to wypiję. I ostatni. Dobra, widzowie, jest dead. Pickaxuję. Jej! Dobra, dziękuję za oglądanie. I no. To pa!